Dzień dobry, dzień dobry, witamy na dzisiejszym streamie. O kurde, ruszam kable, mam nadzieję, że nie słychać. Ech, nienawidzę tego kabla. Przywitaj się, zombiś, dzisiaj będziemy robić streama z zombisiem.
No, dzień dobry, dzień dobry.
No, tak więc jest zombiś, jest pięknie.
No, dzisiaj będziemy robić kolejny challenge.
Kurde, ale ty jesteś mocarny pod względem tego mikrofonu, to się w głowie nawet nie mieści.
<laughs> No bo nowe słuchawki mam.
No, dobra. Nie powinienem być za głośno, nie powinienem być za cicho teoretycznie, jak będę darjapę, to nigdy nie będę za cicho. I teraz tak, Game Capture, Project Zomborom, bom, bom, bom. Widać już grę? Zobaczmy. Ała, ała, lagi. O, dobra, widać grę, jest świetnie. Terraria, muzyka Terraria jest w tle, jest świetnie. Terraria Blood Moon. Gadam od rzeczy. Tak więc dzisiaj będziemy sobie próbować przetrwać w środku lasu. Tu macie mojego builda, zombisia builda nie pokażę z tego prostego względu, że nie, nie mam wglądu do jego builda. I teraz tak, największym problemem prawdopodobnie na razie będzie kalorie.
No.
Bo nie wiem, jak ogarniemy kalorie. Może być kłopot. Yy, więc tak, no... Ej, nie idź w tamtą stronę, bo tam nic zaraz nie będzie.
No to gdzie są? Gdzie są
Po prostu w tą stronę bardziej, bo w którymś momencie po prostu tutaj może się skończyć nam teren, nie? Yy, teraz widzę, że jest noc. Yy, jak sobie tak patrzę, ciężko to zauważyć, bo jest ogółem desaturacja i ciemno. Natomiast na razie będziemy sobie tak latać i zbierać trochę, no bo nie ma lepszego planu, tylko się nie pogubmy. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
owoce leśne?
O, nice. Wiesz co? Ja proponuję tak. Zrobimy sobie taki punkt zebrań na razie, tylko... A czemu nie mogę? A, dobra. A, okej. To czekaj, zrobię sobie tutaj, zaznaczę. Chodź za mną na chwilę.
Czekaj, gdzieś ty jest. No, no, <laughs> przestań. Nie.
E, dobra, musimy się tu przejść. Dobra.
Czekaj, czekaj, bo, czekaj, bo jeszcze tu jakiś przedmiot jest. Owoce leśne kolejne.
Owoce czap. Owoce czapli, dobra, o to mi chodziło. O, babka.
Mhm, nice. Ej, bale drewna.
Jezus Maria, dostałem sto siedem punktów. Jaki to jest porąbany bonus. Coś ty za builda wymyślił. Huh. Co ja tu mam tak naprawdę? Ile to jest tego bonusu? Plus sto procent. Uh!
Lol. Ej, bo ja już mam przeciążenie.
To gratuluję. No to jakieś...
Ej, gdzieś to jest?
Ja pierdzielę, czemu za mną nie idziesz?
Tam jesteś. No bo zbieram itemy.
Kici, kici. Dobra, tu gdzie jestem mniej więcej zaznacz sobie, że będziemy sobie tutaj zbierać jakieś ity. Dokładnie tutaj, gdzie stoję.
Ej, już, już, już.
Z tego względu, że musimy gdzieś zbierać jakieś itemy, nie? Aha, tylko... Ach, jest taki jeden problem, bo zapomniałem sobie wyłączyć tej durnej opcji, że widzę cały czas mapę, więc muszę jeszcze na chwilę odpalić admina, żeby to wyłączyć, bo to jest denerwujące.
Mhm.
Nie potrzebuję tego widzieć. E, admin. To będę przez chwilę pewnie dla ciebie niewidzialny. Wchodzimy na admina.
O, szczypiorek.
Teraz tak, wyłączamy to. I coś jeszcze... Nie. Wyłączamy admina. I teraz, żeby nie było nie fair, to ja tobie też zresetuję staty. Sobie wyłączę niewidzialność i jest gites. Jedziemy dalej. Gdzie ty, gdzie tyś się zapodział?
Mhm.
Będziemy się tak gubić w nieskończoność, nie?
No, ja już poszedłem sobie.
Dobra, tylko jak przestaniesz znajdować itemy, to nie czepiać się do mnie. Odkładaj sobie te itemy tam, gdzie sobie zaznaczyłeś. Ja znalazłem jakieś grzyby, to są białe grzyby. Mm, z tego typu jedzeniem ja proponuję robić tak, że no jedną czwartą próbujemy, jeżeli musimy, a tak to to... Jezus, ale to jest głośne! O!
Aha, aha, to nic nie ma. Dobra, nieważne.
Sorry za tą eksplozję, ale zapomniałem, że mam traita głuchy. Znaczy to nie jest głuchy, tylko nie dosłyszy. I z tego względu nie wiedziałem, jak głośno jest ten durny dźwięk levelopowania. <laughs> Tak mi się wydarł na łeb. W ogóle ja mam osiemnaście miejsca, więc nie powinno być tak źle. To tak, to na razie róbmy to zbieranko, nie? A później się w którymś momencie po prostu spotkamy tam i zobaczymy, co zebraliśmy. No ja już mam strasznie dużo badyli. Z wiadomych względów.
Mhm.
Oho, owoce leśne. E, nie wiem, co zrobimy z kaloriami, bo no właśnie problem jest taki, że kalorie będzie bardzo ciężko uzupełnić. Bal drewna. Ty w sumie?
Ja, ja już tam jedną znalazłem.
Tato, zbieraj to, bo moglibyśmy teoretycznie coś dać radę z tym zrobić?
Możemy zrobić ognisko.
Anorel.
Bo mamy materiały z koszuli.
Ta, jeszcze jakbyś, jakbym znalazł jakiegoś, nie wiem, jakieś losowe zwłoki zombiaka albo coś, czasem się zdarza, to może...
Więc... A, to będzie fajnie.
Ta, zresztą moglibyśmy wtedy budować jakieś ściany, coś. No, plan jest taki, że nie będziemy szli na łatwiznę i wychodzili gdzieś nie wiadomo gdzie. O, znalazłem trawę cytrynową, let's go! Przyda się bardzo.
Nice.
To jest ultimate po prostu leczenie, jeżeli się czymkolwiek strujemy. Wystarczy się nażreć tego, więc to jest piękne. Ja kocham trawę cytrynową, to jest absolutne cudo w tej grze. Dobra, gałązek na razie nie zbieram, no.
Czereśnie.
Czereśnie, nice. To to możesz jeść bez problemu. To ci gwarantuję.
Mhm.
Karaluch. Ja sobie muszę wszystko kapkę ściszyć, dobra. Mam nadzieję, że nie jestem tam za cicho, ale na razie nie gadamy, nie przekrzykujemy się, nie mamy potrzeby. I nie ma też takich emocji, więc raczej emocje jak na grzyba. <laughs>
No dosłownie.
No w sumie to ta. A, podoba mi się ta desaturacja i pewnie do pewnego stopnia y, mniej mi przez to laguje Streamlabs z tego względu, że jest mniej kolorów, hehehehe. Więc łatwo Fortnite. Ale w sumie nawet mi nie laguje na razie w ogóle, jestem zadowolony. Co prawda jak się zaczniemy oddalać, no to już mam jakieś pojedyncze ścinki, ale to nic takiego, Jezus.
Mhm.
O, dobra, lepiej. Mm, teraz tak. Oho, teraz mi już zaczęło przycinać, wykrakałem. <laughs> O, żeńszeń, let's go! Żeńszeń, nie pamiętam co robił.
Gąsienica.
Żeńszeń, spożycie zmniejsza zmęczenie. A, dobra. Cóż to? dwadzieścia sześć punktów. Jak Boga kocham, zaraz będę miał kolejny level, nie? Ślimaka znalazłem. No, jest to, jest to rzecz wysokokaloryczna.
Nice.
Coś czuję, że nabawimy się depresji, zanim zdążymy e, uratować się przed chudnięciem, ale to nic.
Chodzi o to, żebyśmy przetrwali i tyle.
T R L. O, już mi przycina, nie jest dobrze.
Okej, ja też żeńszenia znalazłem.
Ta. Okej, ja już wracam do miejsca spotkań.
Kurde, szkoda, bo żadnych kamieni nie znalazłem.
Oho, level up zbieractwa, dobrze jest. Już drugi zresztą.
Dobra, to było gdzieś tam.
Ile wbiłeś już leveli w ogóle?
Mm, ja mam czwarty.
Dobra, ja nie wiem, który mam, zaraz ci powiem. Eee, też czwarty, nice, dobra. Bo ja zaczynałem... O! Czasopismo myśliwe, let's go!
Lol.
Rarytasik! Dlatego kocham zbieractwo.
Nie.
Wszędzie możesz znaleźć jakieś randomowe rzeczy, których byś się nigdzie tutaj nie spodziewał. Dobra, ja sobie trochę podbiegnę. No niestety troszkę mi ścina, bo chcąc nie chcąc niestety. No takie życie.
Ale no postaram się zrobić tak, żeby mi ścinało chociaż jak najmniej. Najwyżej zmniejszę sobie trochę jakość na Streamlabsie, bo teraz jest bardzo dobra jakość nagrania, tylko F P S-y. Znaczy inaczej, F P S-y też są git, tylko problem jest taki, że gra mi przycina przez to, bo mój komputer nie wyrabia z trzydziestoma rzeczami naraz niestety. Dobra, mogę zjeść sobie żeńszeń, chociaż nie wiem, czy chcę teraz. Chcę zobaczyć, czy mogę teraz spać. Na przykład. Tak średnio widzę. O nie. Nie wiem właśnie, jak będzie jeszcze z tym yy, spankiem. Może być kłopot.
Mhm.
<clears throat> Dobra. Niestety to czasopismo daje tylko rzeczy, których raczej nie ogarniemy, z tego względu, że trzeba... Dobra, a już jestem blisko. Że trzeba materiałów, których nie ogarniemy tutaj za bardzo. Dobra, widzę, że zombie ogarnął sobie fajne drzewo. <laughs> Dobra, trzeba te najcięższe rzeczy odłożyć. I teraz tak, nie wiem, co z tymi grzybami zrobić tak szczerze. Ja bym je wpieprzał.
Ja też bym zjadł.
To czekaj. Um, tylko jedz jedną czwartą na początek, jeśli chodzi o grzyby przynajmniej. O owoce też, ale... Ale tak czy tak, no trzeba wy wybadać, co jest dobre, a co nie, nie? Inaczej nie ogarniemy. Bo to...
Ej, to robić ognisko, czy nie?
Robić ognisko? Robić ognisko.
Dobra, robię ognisko.
Tylko nie wiem, jak rozpalimy je.
No, to będzie problem. <laughs>
<clears throat> Bo chyba dało się jakoś bez zapalniczki, ale nie wiem.
Czemu nie mogę postawić? Okej, czekaj.
Najwyżej będziemy mieć ozdobę po prostu.
<laughs>
Jestem ciekaw, czy ogarnąłbym nam ścianę już, a nie, bo nie mam jeszcze tyle bali.
Dobra, ja idę dalej szukać.
Dorzuć do opału.
Dobra, ja tam bardziej na górę idę.
Dobra. No, ja pójdę gdzieś, powiedzmy, że w dół w pewnym sensie. I zobaczymy, co z tego będzie. Pietruszka. Nie, to jest kolendra, przepraszam. Popatrzyłem na teksturę, jest podobna. Dobra.
Zaraz znawcy owoców cię zwyzywają.
Już to widzę. Czekaj, owoców?
<laughs> Tak.
Bardziej ziół, mój drogi.
Ja, ja, te, ja też zostanę zwyzywany.
Tak. Obawiam się, że bardziej niż ja. <laughs> Dobra, na razie mnie jeszcze to nie struło, więc próbujemy teraz owoca.
A,
No mam teoretycznie trawę cukrową. A, i silny żołądek w sumie mam. Dobra, to jedziemy na całego. Wpieprzam całego grzyba.
A co z tego będzie, to będzie i tyle. Mm, co będzie, to będzie i suzel. No ja już mam problem z wodą, nie wiem jak ty.
Ja nie.
To dobrze dla ciebie.
Kurna, chodzę po tych lasach, to nic nie ma.
Oho, dobra, babka. W sumie babki mogłem tam odłożyć. No nie odłożyłem na razie. Mam nadzieję, że żadnych zombie tu nie będzie, bo ja trochę jestem teraz off guard.
No ja się troszeczkę obsram, jak mi tu wyskoczy za chwilę z tych za drzew jakiś zombiak.
Ja się w ogóle teraz słabo czuję trochę.
Nie mdlej, tu z nim nie mdlej. <laughs>
Nie, no mam chrypę po prostu, nie? Chyba tego nie słychać na szczęście i dobrze.
No ja nic nie mogę znaleźć, halo.
Słychać coś, żebym miał chrypę, czy niezbyt?
Nie.
To git. E, dobra. No, nie widzę, żeby ten grzyb mnie jakkolwiek struł, więc jem następnego. Już dużo czasu minęło, naprawdę. To już raczej mała szansa, żeby mnie faktycznie struł, aczkolwiek... No nie wiem, ile dokładnie minęło czasu, więc ciężko mi też stwierdzić, nie? Dobra, zobaczmy, gdzie ja się znajduję.
Mhm.
No widzę, że się tak trochę wymijamy w pewnym sensie.
Ja, no ja nic nie mogę znaleźć, tak szczerze teraz.
Ja w ogóle zobaczę, czy jestem na terenie, na którym w ogóle da się zbierać. Da się, da, dobra. Powinienem sobie to dodać po prostu. Może niekoniecznie zasłaniając tym samym moje statystyki. O! Zwłoki randomowe zombie. Let's go. Duży mózg czas. Nie ruszają się, nie ruszają się, fajnie. Widelec. Zegarek! Jo!
Nice.
Piąta jest. Um, to wszystkie ubrania niszczę, wiadomo. Oho, coś się tam rusza, ale dobra, nie, zombie nie powinno tu być i tak.
Okej. Mam grzyby.
Lepsze buty. Mówię, wiedziałem, że tak się to skończy, że znajdę jakieś losowe zwłoki w końcu. One są wszędzie na mapie, chyba nieważne gdzie. One są generowane tak po prostu. I w domach, i na ulicach, więc one są wszędzie. Nawet w środku lasu, praktycznie poza mapą.
O! To są bardzo fajne rzeczy.
To fajnie. <laughs>
O fuck, włączyłem niechcący szukanie.
O, co to, co to? Zobaczmy. Oset, dobra.
Dziwnie to, że, dziwnie to, że żadnych kamieni nie możemy znaleźć.
No, jesteśmy trochę w środku lasu, więc tutaj się...
Oho, dobra, kolejna bala drewna.
Więc tutaj bardzo rzadko się zdarzają takie rzeczy. Ale może być z tym kłopot faktycznie.
No, bo nie możemy zrobić sobie narzędzi na przykład.
Trochę mnie to faktycznie też dziwi, ale z drugiej strony nie wiem. Ciężko mi stwierdzić, czy tak powinno być, bo no trochę się tym zbieractwem bawiłem na przestrzeni czasu. Ale powiem ci tak szczerze, że różnie to bywa, bo ta gra jest naprawdę dziwna.
<laughs> Dobra, karaluch, gałęzie.
Żywokrost. To jest na kości, wow. Normalnie nazwa na to wskazuje.
Dobra, idźmy teraz bardziej na dół.
Dobra, to jest... A jakby coś, to te takie białe grzybki, które mają kilka, że tak powiem, ramion, one są git, można je jeść.
Mhm.
Przynajmniej ja po zjedzeniu dwóch nie zaobserwowałem żadnych niepokojących znaków, więc jest git. Teraz wpieprzam czerwonego z kilkoma ramionami. Mówię tak z kilkoma ramionami. O, jeszcze teraz jest brązowy grzybek, taki zwykły, z normalnym kapeluszem, że tak powiem. To jeszcze potem zobaczymy. No, jak te wszystkie trzy grzyby będą git, to fajnie, jak nie, no to nie. Tyle. Jak tam?
W ogóle gdzie ja jestem?
Umierasz z pragnienia?
Nie.
Dobra, zjedzmy całego tego owoca leśnego. Ja mam cały czas lekkie pragnienie. No średnio mi się to podoba, no ale co zrobisz? <clears throat> Dobra.
O, co tutaj mamy? Bal drewna, kolejny. Ja już mam przeciw.
Zamiast jeść, to może powinienem jednak chodzić.
Dobra, ja się wrócę, bo już mam balę drewna dwie, więc nie mam już miejsca.
Okej, kolejny oset. Nie wiem, ile kalorii dawał oset, tak szczerze. Ponieważ sprawdzałem różne rzeczy na wiki na ten temat i sobie zapisywałem nawet w notesie w grze, ale no tego akurat chyba nie zapisywałem.
Nie mam pojęcia.
Dobra. Jest badyl. Jest fajnie, jest badyl. Ja, ja, o. Oregano. No te zioła są takie se, bo one zbyt wiele ci nie dają ani głodu, ani nic. Jedynie trawa cytrynowa jest fajna. Z wiadomych przyczyn. Dobra, na razie widzę, że ani czerwony grzyb, ani te takie czerwonawe, bo to no takie wyblakłe czerwonawe y, owoce leśne na razie mnie nie trują w żaden sposób, więc chyba to można jeść bez problemu. Teraz jem oba naraz, tak naprawdę. Dobra, już mi się owoce leśne skończyły. I gdzież ja teraz jestem?
<clears throat>
No trochę daleko jestem.
Okej, co tutaj mamy?
Ja już powoli będę tak szedł powoli z powrotem.
Uuu. Oho, to znalazłem, grzy znalazłem grzybole trujące. Dobra, to nie.
A co, sprawdzałeś?
W sensie, wiesz, nie wiem, jest ikonka taka.
A, no to jak jest ikonka, to tak.
Wezmę, so, wezmę je tylko dla expa i je wyrzucę od razu.
A jakie to są? Tekstura.
A, Trujący grzyb po prostu piszę. Nie wiem, nie, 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 nie wiem jak mam ci to przedstawić.
Ale jaka jest tekstura? Jaka jest tekstura? Kolor? Jakiś coś specyficznego?
Mm, Taki brązowy.
Jasnobrązowy jakby taki?
Jakby górę ma brązową, a dół ma taki jasny, nie wiem.
Okej, to takiego grzyba nie kojarzę, żebym widział, więc...
Poza tym wiesz, piszę trujący, więc.
Dobra, ja, ko- ja testuję teraz jasno, jasno brązowego takiego grzybka, trochę kremowego. Zobaczymy. O, kamień, dobra.
O, no w końcu.
No, czy jednak da się ogarnąć kamienie. No właśnie, młotek będziemy mogli z tego ogarnąć, potem siekierę. No, gwoździ nie będzie i to jest kłopot. Więc stolarstwa raczej nie ogarniemy. Mniszek. Fajnie.
No.
Dobra, teraz tak, ja sobie popatrzę na Streamlabsa na chwilę. Zrobię małego, powiedzmy, be right backa, bo muszę y, zamordować jakość. A wyjście to będzie chyba? Chyba że czekaj, nie wiem, czy mogę w trakcie streama to zmienić jakkolwiek.
No i no, jest poziom piąty już.
To jest bardzo dobre pytanie, czy ja mogę w trakcie streama jakkolwiek zmieniać te ustawienia. No, chyba nie. No to słabo. No nic, no to zrobimy inaczej. Mogę się pobawić ewentualnie ustawieniami w grze, żeby mi mniej lagowało. Mogę zmniejszyć rozdzielczość w grze.
Os.
Ta. Tak zrobię sobie. Zobaczę, jak bardzo mnie to będzie bolało. Oho. O, chyba mnie będzie za mocno bolało. Aż tak nie mogę zepsuć sobie jakości. Ale jakby tak trochę mniej, na przykład na tyle, to już mógłbym w sumie. Tak, żeby był ty- czytelny tekst, bo jak już tekst się robi nieczytelny, to już się nie da grać. Dobra, tak może być. Tak może być na razie. Aha, czekaj, bo to mi całkowicie... <laughs> O Jezus Maria, teraz czuję się, jakbym grał w jakieś retro. To wygląda zabawnie. Dobra, nie tego się spodziewałem. <laughs> O, okej. To jest piękne. No dobra, no to chyba wiele tutaj nie zmienię.
Same gałęzie znajduję. Wkurza mnie to.
Mogę jeszcze jedynie zrobić tak. Aha, to musiałbym... O, ja pierdzielę. Wszystko muszę resetować, nie? Żeby cokolwiek zmienić. Zaraz mnie szlak trafi. To jaki ma sens to? Dobra. Ach, to w sumie chyba nic nie zmniejszę. No, nic nie zmniejszę raczej. Yy, to mogę wyłączyć. I to będzie chyba tyle.
No, wiele więcej nie zmienię. Z tego względu, że po prostu niezbyt mogę. Więc trudno, jedziemy dalej. Eee, teraz tak. Zjedzmy sobie trochę tego.
O, coś tu jest? Ej, znalazłem por. Ciekawe.
Nice. No zdarza się dziki por. To fakt. Dobra, w którą stronę ja teraz w ogóle zmierzam? W dobrą, okej. Okay. Tego nie chcę, bo to badyl. Dobra, ee, na razie żaden z grzybów, które jadłem, mi nic nie zrobił, więc gites. W razie czego, o, prsionek, w razie czego mam trawę cytrynową, więc jest git. Gorzej właśnie z tym nawodnieniem, no bo większość z tych owoców daje tylko po jeden tak naprawdę, jeśli chodzi o nawodnienie.
No bez wody nie da się ukraść praktycznie nic.
Znaczy inaczej, no na, na razie chyba nie jest najgorzej, nie?
Chyba, no.
Jak tam co chwilę dostajesz jakąś czereśnię czy coś, to trochę ci tam zmniejsza, tylko że to jest rozwiązanie tymczasowe. Jak zacznie padać deszcz jakiś, to wtedy będzie git. O, dobra, wyeliminowałem całkowicie pragnienie na razie, bo zjadłem dużo rzeczy, więc gites. Da się to ogarnąć, wiesz, tylko trzeba po prostu trochę rzeczy poszukać.
O Boże, tu jest dużo drzew. O mój Boże, mi się nie, to nie podoba.
Dobra, już wróciło mi oczywiście pragnienie. No na długo by to nie wyeliminowało i tak. Tego byłem pewien, naiwny nie jestem. Dobra, zobaczmy. Okej, zmierzam powoli w stronę naszej zacnej bazy.
Mm.
Może nawet będę mógł zrobić potem jakąś ścianę. No trochę mam tych materiałów teraz po rozwaleniu...
O, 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 o. Z same gałązki i gałęzie, nie wytrzymam.
Po, po rozwaleniu tych wszystkich ubrań, które znalazłem na losowych zwłokach. Więc dałoby się ogarnąć powoli.
Jak mi to jakiś zombiak za chwilę wyskoczy, to chyba na zawał spadnę.
Na zawał spadniesz? Kurde. <laughs> Na zawał spadnę. <laughs> Takiego określenia chyba nie słyszałem jeszcze.
A, w ogóle powiem ci, że muszę powoli kończyć wreszcie tą mapę swego rodzaju horror, którą robię w P Z. Powoli już to robię, ale
Właśnie widzę, że długo tam siedzisz.
no, już bardzo długo nad tym pracuję jak na taki projekt. No, powoli kończę ten labirynt, jeszcze kilka, że tak powiem. O, jest, let's go, czekaj. Dostałem zaostrzony kamień. Let's go. Ale wracając do tego, co mówiłem, e, no powolutku to ogarniam, z tego względu, że no już długo to robię, a fajnie by było tego nie przeciągać, bo ja mam tendencję do robienia takich głupich rzeczy, że robię jakąś mapkę fajną pod P Z na jeden odcinek, po czym robię to na wielkość, na zasadzie, że mógłbym z tego zrobić po prostu serię, nie? Że tam jest tyle rzeczy, a problem jest taki, że nikt w to nie zagra, nie?
Mhm.
Ja zawsze robię jakieś durne projekty, których nikt nigdy nie zobaczy i rozwijam je za bardzo.
Ja zobaczę. Z rynkiem zobaczymy.
Rybciowi się nie będzie chcieć. Zna-, znając życie, on po prostu przejdzie przez to jak najszybciej, więc ja go znam. Chociaż zobaczymy, może się zdziwię.
Może.
Nie wiem, jak on zareaguje na cały ten labirynt, jaki tam zrobiłem. Ale i tak będziecie musieli jakieś dodatkowe rzeczy... O, cebula! Jakieś dodatkowe rzeczy tam poodkrywać, z tego względu, że po prostu zapasów będziecie potrzebowali, żeby to wszystko przejść, bo tam jest naprawdę dużo krętych rzeczy i w ogóle. Dobra, zobaczmy.
Ale się najadłem.
A, ja mam ten problem, że ja cały czas idę w losowe strony i próbuję tak dojść do tej naszej bazy i coś mi nie idzie.
O, co to jest? Czereśnie? Nie, owoce jakieś. A podobne do czereśni to owoce.
Dobra.
Okej, co tutaj mamy?
Na razie z pragnieniem nie mam tak źle, nie wiem jak ty.
Co to? Uuu, żywokost.
Ta, ja też.
Nie, nie mam w ogóle, ja nie mam w ogóle pragnienia.
Dobra, to, to dobrze idzie.
Cały czas.
No bo jak jesz co chwilę jakieś tam owoce leśne, to jest gites.
No, trochę beka, bo ja nic nie jem.
Aha! To powinieneś. Tak powiem. Szczeg-
Bo nie mam głodu żadnego. O, co to jest? A, gała.
Mówisz, że nie masz żadnego głodu?
Mm, na razie.
To ja nie wiem, czy ja ci nie w-, nie wiem, czy ci nie wyłączyłem jakoś nieśmiertelności, czy co? Dobra, zobaczymy za jakiś czas pewnie. Bo coś już za długo to trwa, żebyś...
Czemu nie ma? Co jest?
Co?
A to ja jestem, nieważne.
Co jest? A, a to ja jestem.
<laughs> Przestraszyłem się, no bo się ruszyło drzewo nagle.
Ten moment, kiedy zombie ruszy drzewem, po czym zastanawia się, co ruszyło drzewo.
Cichaj tam.
<laughs>
Tam cichaj lepiej. O.
Zamknij! Dobra, a jestem blisko tego naszego drzewa. O co to? To jest ślaz dziki, dobra. Takie listki. Fajne.
Czereśnie.
Coś masz farta do tych czereśni.
No, mam cheat. <laughs>
Ta, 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 jasne.
Mam cheaty.
O, tysiąc strzałek mi się pojawiło, aż mi zlagowało. O, dobra, jak wyłączyłem na chwilę, to to już jest git, dobra. <laughs> Miliard strzałek się po prostu pojawiło, nie?
<laughs> Ciekawe.
Naprawdę przydałby się nam jakiś boks na to wszystko, żebym nie musiał tego widzieć, żeby mi to nie przycinało, ale no tak łatwo nie będzie.
No, tak łatwo nie ma w tej grze.
Nie wiem, czy w ogóle zrobimy jakiś pojemnik, czy będziemy mogli.
No, nie da się chyba.
Ech.
Trawa cytrynowa, no i pięknie.
Mam jakieś nici przynajmniej. Prosionek. Trochę stonóg mam. Widelec mam. To sobie dam na pasek. Yy, ślimak. No tak naprawdę wszystko tu mogę odłożyć. Łącznie z trawą cytrynową. Też trochę bym sobie jej zachował dla siebie. Oset mogę tutaj dać. Tak samo jak inne zioła. Dobra. Materiały też mogę tu odłożyć. Tylko tak, jeśli chodzi o siekiery... O, zaczęło padać, let's go. Czemu ty odkładasz owoce, które dosłownie się psują tutaj? Ich nawet, nawet nie jesz.
Nie wiem, może mi z klikiem.
Dobra, to ja je zacznę sprawdzać po prostu. Teraz sprawdzam takie niebieskie. Zjadłem całe, zobaczymy, co będzie.
Czasami nie, czasami nie zauważę, że piszę tam świeże w nawiasie, więc...
Ja.